Dzień dobry.
Jesteśmy na szkoleniu, wiem, ale jest ekstra. Jestem taka podekscytowana. Normalnie nie wiem, agentko Forward, czego mnie dzisiaj nauczysz? To na pewno będzie coś mega, mega ekstra. Może tak, może jakieś techniki szpiegowskie. A mo, albo nie, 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 może coś takiego... A, ja chodzia! Sztuki walki, yeah! Y, albo y, te... Y, y, jakiś gadżet? Przyniosłaś jakiś gadżet. Noktowizor. Ja y, chcę, ja umiem, ja się nauczę. Y, o czym będzie agentko? Forward.
Agentko Revers. Pierwsza bardzo ważna rzecz. Musisz się uspokoić.
A, a,
Musisz być trochę poważniejsza.
a.
To jak żaden agent nie zachowuje się w taki sposób.
Ja wiem, ale ja nie dam rady. We mnie jest tyle pozytywnej energii. Ja jestem po prostu odlotowa, odlotowa agentka. Ale wiem, ja dam radę. Ja założę mój poker face. W końcu jestem aktorką, nie? Pa, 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 poker face, pa, pa, poker face. Pa, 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 poker face, pa, pa, poker face.
Ja dam radę, dam radę, dam radę. Dobrze, koniec tego.
Koniec tego.
Zaczynamy szkolenie. Uwaga, w tym tygodniu,
Pa, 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 poker face, pa, pa, poker face.
agentko Revers, czy ty chcesz zostać agentką, czy nie?
Ja chcę. Ja.
Słuchaj uważnie. Przez cały ten tydzień będziemy uczyć się bardzo ważnych rzeczy. Pierwsza sprawa to taka, że żeby być dobrym agentem, należy umieć jeździć na bardzo różnych pojazdach i żeby na tych pojazdach dotrzeć bezpiecznie do celu i wykonać powierzone zadanie, trzeba bardzo dobrze znać zasady ruchu, trzeba bardzo dobrze znać znaki, żeby móc bezpiecznie, bez problemu i na czas dotrzeć tam, gdzie prawdziwy agent musi dotrzeć.
Uuu!
Czy zrozumiałaś?
Zrozumiałam. Ekstra. Ja znam znaki, różne znaki i, i, i różne ruchy, zasady ruchu.
Dobrze.
Znam. Ale mogę poznać nowe. Chcę.
Dobrze, uwaga.
Jestem gotowa.
Dzisiaj poznamy pierwszy bardzo ważny znak. Ale zanim to, chcę ci powiedzieć, że pojazd, który dla ciebie przygotowałam, na którym musisz nauczyć się poruszać, to uwaga, da down, da down,
No?
Hulajnoga!
O, super, fajna, bardzo ładna. Czerwone tu ma takie, ale myślałam, że to będzie coś bardziej odlotowego, nie? Bo jestem super odlotową agentką, yy, znaczy prawdziwą agentką. Yy, I tak myślałam, że to będzie co najmniej jakiś Porsche z wystrzelającymi tymi wyrzutnią rakiet i katapultą i że będzie miało takie śmigiełko, że będzie mogła się zamieniać w łódź podwodną i żebym ja... Yy, ale hulajnoga też jest okej.
Posłuchaj, moja droga, nie rozumiesz tego, ale czasami zadaniem agenta jest umieć się wtopić w tłum. W wielkim, zatłoczonym mieście, gdzie jest korek na korku, czasami hulajnoga to najlepszy możliwy pojazd. A wyrzutni rakiet i tak dostaniesz w zegarku.
Yy, masz rację, to ma sens, jasne. Ja na tej hulajnodze będę po prostu psz, jak taka, nie wiem co, żmija między ludźmi, yy, psz, rakieta, w ogóle nie będę się rzucać w oczy, nikt mnie nie zauważy.
A propos nierzucania się w oczy, jest jedna rzecz, o której musimy porozmawiać. Myślę, że e, coś musisz zrobić z tymi włosami. Trudno nie rzucać się w oczy taką fryzurą.
Dobrze, zrobić z włosami, czyk, czyk, zanotowane, zrobię coś.
Dobrze, okej. Słuchaj, musimy przejść już do sedna. Więc tak, e, wspomniałam o tym znaku i tak, ten pierwszy znak, który dziś poznasz i który musisz koniecznie zapamiętać, to jest znak wyjątkowy. To jest znak z grupy znaków ostrzegawczych i jako jedyny, jako jedyny to jest znak, który jest jakby do góry nogami. Poprosimy o ten znak i ten znak, wiesz jak się nazywa? To jest ustąp.
Yy, trójkąt biało-czerwony, yy, nie, nie, żółto-zielony, nie, yy,
Nie, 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 nie. Słuchaj, słuchaj mnie uważnie, słuchaj. To jest znak ustąp pierwszeństwa. Jak ci się podoba?
nie podoba, bo przede wszystkim yy, jest, nie jest różowy, bo ja lubię różowe znaki. I w ogóle jak powiedziałaś, że on mówi ustąp pierwszeństwa, to mi się to w ogóle nie podoba. Bo ja sobie myślę, że co, ja? Ja mam ustępować pierwszeństwa? Przecież ja jestem teraz super agentką i ja mam super hulajnogę i jak ja na niej jadę, to lepiej, żeby ustępowali mi. I w, a na w ogóle, żeby mi zawsze ustępowali i żeby mi ustępowali w sklepiku i żeby mi ustępowali wszędzie, bo ja jestem super.
Mhm. No świetnie, świetnie. Wiesz co, chcę ci powiedzieć tak, że w najlepszym podręczniku dla agentów, czyli w Biblii, Pan Jezus mówił coś dokładnie odwrotnego.
Pan Jezus? Super agent wszechczasów?
Tak, dokładnie.
Ten, który miał Mission Impossible, ale zrobił to?
Tak, dokładnie.
Yy, on tak mówił, bo on normalnie to wie, co mówi.
Tak.
Ale tak mówił, żeby ustępować pierwszeństwa?
Tak dokładnie mówi. Widzisz, Pan Jezus powiedział coś takiego, że jeżeli ktoś chce być pierwszy, niech stanie się sługą wszystkich.
Nie.
Dokładnie tak. Chcesz zobaczyć?
Mhm.
Bardzo poproszę o tekst na ekran. Widzisz, przyjrzyj się dobrze, agentko Revers. W Ewangelii Marka w dziewiątym rozdziale, w wersetach od trzydziestego trzeciego czytamy takie słowa. I przyszli do Kafarnaum. Gdy znaleźli się w domu, zapytał: o czym tak rozprawialiście po drodze? Lecz oni milczeli, gdyż w drodze spierali się o to, kto z nich jest większy. Wtedy usiadł, przywołał dwunastu i powiedział: jeśli ktoś chce być pierwszy, niech stanie się ze wszystkich ostatnim i niech będzie sługą wszystkich. Widzisz, to wcale nie jest taka prosta sprawa, ale Pan Jezus takie właśnie wypowiedział słowa. Czytamy, że przyszli do Kafarnaum. Mowa w tym tekście jest o tym, że Pan Jezus ze swoimi dwunastoma uczniami, których nazywamy apostołami, tak, szli z nim i jak doszli, to on ich zapytał, o czym tak rozprawiali w drodze. I widzisz, oni się trochę wstydzili, bo wiedzieli o tym, że to nie jest bardzo fajnie spierać się o to, kto jest najważniejszy, kto jest najlepszy. A on powiedział im bardzo ważną rzecz. Za chwilkę do niej wrócę. Widzicie, ty widzisz, moja droga agentko, to jest tak, że w dzisiejszym świecie wszyscy chcą być pierwsi. Ja chcę pierwszy, ja jestem najważniejszy. Dla mnie najpierw, potem dla ciebie. Ty nie jesteś taki ważny. Ja, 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 ja. Ja zawsze jestem najważniejszy. No właśnie. A Pan Jezus, słuchajcie, przyszedł na ziemię i był, wie ktoś z was, kim był? Synem kogo? Synem Boga. Był dokładnie bezgrzesznym człowiekiem, był synem Boga. Mówili o nim, że jest królem. Czy mógł myśleć o sobie, że jest najważniejszy? On mógł, ale tego nie zrobił. Zobaczcie, on mówił, że on jest sługą i pokazywał to. Widzisz, on był królem, był synem Bożym, Ale czytamy w wielu historiach biblijnych, że on zachowywał się jak sługa innych. Umywał swoim uczniom stopy, uzdrawiał ludzi, karmił ludzi, pomagał im, robił wiele niesamowitych rzeczy, a mógł być najważniejszy, mógł myśleć o sobie i zachowywać się tak, jakby był najważniejszy. Ale on mówił, że... Poczekaj, kochanie, jak skończę, to mi powiesz, dobrze? On mówił, słuchajcie, o tym, że w jego królestwie jest inaczej niż tu na ziemi, że jeżeli chcemy być pierwsi, to powinniśmy stać się sługami innych. To powinniśmy innych uważać za ważniejszych od siebie. I powiem ci, agentko, to nie jest bardzo łatwe, ale czasami to jest mała rzecz, która może sprawić różnicę. Widzicie, na przykład, może macie brata albo siostrę, starszą, młodszą. Czasami siadacie, mama pozwala wam obejrzeć jakiś film, siadacie przed telewizorem i macie ochotę powiedzieć, ja dzisiaj wybieram, jaki film będę oglądać. Ale może przychodzi czasami taka myśl, że no dobra, dziś pozwolę siostrze młodszej albo bratu wybrać film, który chcę oglądać, chociaż wiem, że to, co wybierze, nie za bardzo mi się będzie podobać.
Barbie. Codziennie Barbie. Mogłaby.
No właśnie, właśnie. E, nie, nie dla każdego byłby to pierwszy wybór, więc w takiej sytuacji, słuchajcie, pokazujemy bratu albo siostrze, że są ważniejsi niż my, że chcemy ustąpić pierwszeństwa, że chcemy pokazać, wiesz co, kocham cię, jesteś moim bratem, siostrą, ty możesz dzisiaj wybrać film. Albo na przykład mama przez cały tydzień robi nam śniadanie, żebyśmy byli najedzeni, zdrowi, żeby brzuszki były pełne. Pokazuje nam, jak bardzo nas kocha. Ale przychodzi sobota albo niedziela, może byłoby fajnie dla mamy zrobić śniadanie i przynieść jej do łóżka i powiedzieć: mamo, ty jesteś ważniejsza niż to, że ja chcę sobie dłużej pospać. Naprawdę chcę, żebyś była pierwsza. I możemy w taki sposób pokazać, że mama jest ważniejsza od nas. Albo na przykład gramy w piłkę nożną, chłopaki, i Jest przynajmniej czterech chętnych na bramkarza. I ty tak bardzo chcesz być tym bramkarzem, ty chcesz bronić te gole i chcesz na tej bramce stać, ale myślisz sobie, okej, Janek na pewno by się bardzo ucieszył, gdyby to on mógł być bramkarzem. I mówisz, dobra Janek, mam wielką ochotę ja być dziś bramkarzem, ale okej, ty dzisiaj zostań bramkarzem, ty bądź pierwszy, ustąpię ci tego miejsca. I pokazujemy w ten sposób Jankowi, że on jest dla nas ważniejszy niż my sami. I wy pewnie moglibyście wiele, wiele takich przykładów pokazywać. Ja na przykład wiem, bo wiesz, jak byłam jeszcze młodsza, to miałam takich y, y, synów dwóch i oni nieraz grali na przykład na tam PlayStation czy tam na Xboxie, tak nie znam dobrze. I y, y, może tak, może szukają teraz żony, tego nie wiem, to, to by trzeba ich zapytać.
A szukają teraz żony? Bo ja jestem jeszcze singiel.
Ale w każdym razie pamiętam takie sytuacje, kiedy do nich przychodzili koledzy. Wiesz, miałem takich dwóch kolegów, bardzo dobrych, takiego Fela i takiego Janka. I oni przychodzili na przykład i chcieli razem z nimi pograć. I chcieli pograć, ale zawodników czterech, a te takie, te jak one się tam nazywają, te pady takie, pady właśnie, dziękuję, a pady tylko dwa. I co tu zrobić? I wiesz co? Ja widziałam, jak oni nieraz właśnie tak naprawdę fajnie się zachowywali, że mówili, dobra chłopaki, słuchajcie, no wy jesteście naszymi gośćmi, no wy zacznijcie, wy bądźcie pierwsi.
Bardzo ładnie.
Ustępowali pierwszeństwa, pokazywali im, że są dla nich ważni, ważniejsi. I widzicie, słuchajcie, właśnie tego uczy nas Pan Jezus, żebyśmy potrafili pokazywać innym, że są ważniejsi od nas. Nie zawsze my musimy być pierwsi, nie zawsze my musimy być najważniejsi, nie zawsze my powinniśmy oczekiwać od innych, że ustąpią nam pierwszeństwa. A dlaczego tak mamy robić? Bo dokładnie tak uczył Pan Jezus. A nie tylko uczył, On dokładnie sam tak robił. Widzisz, to są Jego słowa, że jeśli ktoś chce być pierwszy, niech się stanie ze wszystkich ostatni i sługą. Niech usłuży innym, niech ustąpi innym, niech będzie takim człowiekiem, który pokaże innym, że są ważniejsi od niego. Bo widzicie, to jest bardzo, bardzo ważna rzecz do zapamiętania dla nas na dzisiaj. Ja poproszę na ekran taką myśl, którą ja sobie przygotowałam na dzisiaj z tego tekstu. Sama się jej nauczyłam, że jeśli chcesz iść przez życie najlepszą drogą za Jezusem, traktuj innych jak ważniejszych od siebie. Czy możecie spróbować przeczytać ze mną głośno tę myśl? Dobrze, żebyśmy lepiej ją zapamiętali? Dobrze? Uwaga! Jeśli chcesz iść przez życie najlepszą drogą za Jezusem, traktuj innych jak ważniejszych od siebie. Tak? Chciałabym bardzo, żebyście wy zapamiętali tę myśl, ale chciałabym bardzo, agentko Revers, żebyś ty też zapamiętała sobie tę myśl z tej lekcji.
Ja to chyba załapałam. Ja to już rozumiem. Ja chcę iść przez życie najlepszą drogą, więc będę ustępować pierwszeństwa na drodze i w życiu.
Bardzo dobrze. Widzę, że będziesz dobrym uczniem. Wiesz co, myślę sobie, że my potrzebujemy na ten cały tydzień naszego szkolenia jakieś dobre, motywujące hasło.
Jakieś tajne hasło takie, bo zawsze...
No dobra, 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 dobra. Wiesz co, ja myślałam nawet, e, że takie hasło mogłoby się na przykład zaczynać tak, poprosimy o to hasło, że ono by się mogło nazywać tak, że jeśli przez życie chcesz iść dobrą drogą, i to my możemy powiedzieć, tak, a wtedy e, nasi tutaj potencjalni przyszli agenci mogliby odpowiadać, agentki specjalne w tym pomóc mi mogą.
A?
Dobra? Spróbujemy tak powiedzieć, dobrze? To nas zmotywuje do tego szkolenia. Uwaga, my tę pierwszą część, agentko, gotowa jesteś? A dzieci tę drugą. Dobrze? Uwaga, trzy, cztery. Jeśli przez życie chcesz iść dobrą drogą... Słuchajcie, bardzo dobrze, świetnie.
No ale tak cicho było. Tak.
No ale właśnie ja myślę, że dalibyście radę jeszcze lepiej. Dobrze? Uwaga, tak. Uwaga, uwaga.
Jeżeli Przez życie.
jeszcze raz. Jeżeli, Jeżeli przez życie chcesz iść dobrą drogą...
Lepiej.
Super, super, świetnie. No słuchaj.
Ale wydaje mi się, że to hasło nie jest już tajne.
No,
bo oni już wszyscy je znają.
No właśnie, nie za bardzo jest tajne. Ono nie miało być nigdy tajne, ale... O, no właśnie, widzisz, to jest jednak tajne.
Czyli to musi być Tajemnica taka nasza, dobra?
Tajemnica dla rodziców, tak, więc u, y, uwaga. Y, tu jest... Do...
No, możesz coś powiedzieć. No, co ci się przypomniało z Biblii?
Serio?
No, bardzo słusznie, dobrze ci się przypomniało, bardzo fajnie.
Dokładnie, on był potężny.
Jak masz na imię? Natan, bardzo fajnie ci się przypomniało, Natanku, brawo. Słuchaj, dobrze, więc tak, teraz musisz zacząć praktyczną część naszego szkolenia, więc tak, tu się włącza, tu jest gaz, tu hamulec, ruszaj i pamiętaj, szybko i ostrożnie, ale ustępuj pierwszeństwa.
O!
Dobrze, uwaga, myślisz, że ci się uda pomóc ci trochę?
No nie wiem. Ja miałam kiedyś takie różne przygody w dzieciństwie.
No, poczekaj, poczekaj, może nie po schodach, może nie po schodach, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Ja. Bam, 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 bam.
No, dasz radę sama, czy pomóc ci?
Nie wiem. Zobaczymy. Patrz. Hop. O nie.
No, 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 dobra, uwaga.
O, o, o. Dobra.
O,
Czemu tak krzyczysz?
dobrze, dobrze, uwaga. No, uwaga, uwaga, dajesz radę, uwaga.
Nie, nie wiem.
Z drogi, z drogi, z drogi.
Nie, ja się boję.
No, dawaj, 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 spróbuj, spróbuj, spróbuj.
Tak, nie, zrobię to. Nie, nie dam rady.
Spróbuj, dasz radę, spróbuj.
Aaaa!
Do zobaczenia jutro.